Siemaneczko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, ym, jak widziałem pod waszymi komentarzami na moim kanale, to raczej chcecie, żebym wrócił na YouTube'a, więc moja ostateczna decyzja, nie będę za głośno mówił, ponieważ yy, jest dwudziesta pierwsza trzynaście, mam blisko mikrofon przyłożony do ust, więc może mnie, możecie mnie dość głośno słyszeć, ale no. Moją ostateczną decyzją jest taka, że wracam na YouTube'a, tak. Wracam na YouTube'a i też nie bez powodu tytuł jest taki, jaki jest. Ponieważ zastanawiam się, czy nie zrobić serii z Outlasta. Tak samo mam w planach zrobić na przykład serię z Hello Neighbor. Ale to może zostawimy sobie na kiedy indziej. Na razie omawiamy tylko Outlasta. Outlast jest to gra dość drastyczna, dlatego ja nie jestem pewny, czy ja chcę to robić, bo tak, ja lubię się bać, bardzo lubię się bać, mnie cieszą takie straszne gry, ale nie obawiam się tego, ja bym, ja bym po prostu, no, chciałbym to nagrać, ale chodzi mi bardziej o to, nie wiem, jak zareaguje na to YouTube, to znaczy nie wiem, czy filmy nie zostaną usunięte przez to, że nie jestem pełnoletni, a nagrywam na YouTube'a grę od osiemnastego roku życia, y, który jest, no jest ona bardzo, bardzo drastyczna. Więc nie jestem jeszcze pewny co do tego, ale może uda mi się coś wykombinować, żeby po prostu nałożyć jakąś blokadę, więc możliwe, że ta seria nie pojawi się u niektórych osób, które mają na przykład kontrolę rodzicielską lub u takich, którzy mają, yy, którzy nie mają kontroli rodzicielskiej, ale po prostu są jakby są na kontach, które po prostu, te, po prostu na których YouTube wie, że nie, nie masz ukończonych osiemnastu lat, więc ja po prostu mógłbym zrobić coś takiego, że zrobiłbym tylko to na kontach, które albo po prostu są incognito, wiecie, wiecie, albo takie, no które już po prostu tam wiedzą, że jest osiemnaście, że mają osiem, powyżej osiemnastego roku życia. Na tyle, że wiem, że większość mojej widowni to są osoby niepełnoletnie. Więc właśnie dlatego nie wiem, co dalej. Mógłby, jeżeli nie nałożę tej blokady, to właśnie nie wiem, czy te filmy nie zostaną zbanowane.
Jeszcze się nad tym zastanowię. Dam wam znać na niektórych filmach i możliwe, że w najbliższych dniach, najprawdopodobniej po zakończeniu Five Nights at Freddy's cztery, tak, mogę wam już zdradzić, że jutro będzie odcinek, w który będę się męczył z nocą siódmą, tylko że jest problem. Znaczy, z jednej strony jest to problem, a z drugiej nie, bo miałem, wiecie, jak wiecie, miałem przerwę od FNAFa i przez to, że mam nowy komputer na Steamie, wszystko mi się wyzerowało. Five Nights at Freddy's, mogę wam nawet to udowodnić, że... No właśnie, ja tu miałem nawet odblokowany tryb dwadzieścia, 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 wiecie, miałem custom nighty. Ten, kto oglądał mój stary kanał, wie, że tutaj był custom night, a teraz nie ma nic. Tak samo Five Nights at Freddy's dwa. Wszystko jest od nowa. O nie, to mi się źle kliknęło. Five Nights at Freddy's trzy. No, no, no tak samo. Możecie nawet to teraz zobaczyć. A ja miałem, ja miałem dwie gwiazdki. Ja miałem dwie gwiazdki tutaj, więc... Ale w Five Nights at Freddy's po prostu te dwie części porzuciłem, ponieważ to, te dwie, te trzy części po prostu jest już z nimi po prostu koniec na YouTubie, ponieważ te trzy części zostały już wszystkie nagrane i są wrzucone. A Five Nights at Freddy's cztery dalej nagrywam, dlatego dzisiaj y, przechodziłem pięć nocy. Y, jutro y, będę podejmował się, będę musiał jeszcze raz, przechodzę sobie to po, o, oczywiście poza nagraniami. Widzicie, nie mam dwóch gwiazdek, bo przechodziłem już to i muszę jeszcze przejść tylko noc szóstą, żeby odblokować Nightmare. Ale dlaczego mówiłem, że jest to niby niekorzystne, ale niby korzystne? Dlatego, że jak wiecie, miałem przerwę od YouTube'a i od samego FNAFa. Nie grałem, bo nie mam na PlayStation FNAFa. I po prostu jakbym grał noc siódmą, to mógłbym po prostu sobie z tym nie dać rady. Bo miałem po prostu, no może nie taką długą przerwę, co wam mówiłem, że od dwóch lat już w tę grę nie grałem.
Ale i tak, żeby od razu po prawie trzech tygodniach od razu lecieć z nocą siódmą. Coś mi się wydaje, że na pewno dziesięć prób, ponad dziesięć prób by przy tym było, a tak przynajmniej już trochę wiem. I już, już dzisiaj bym miał odblokowaną noc siódmą, ale przez błędy Fredbeara, o którym wam mówiłem, niestety muszę jeszcze raz przejść tą noc, y, więc była już piąta i mógłbym już od razu wczoraj nagrywać tą noc siódmą, ale dobra. Okej, więc wracając do Outlasta, to gdzie on jest? Outlast, no. To wracając do Outlasta, dam wam jeszcze, i dam wam jeszcze znać na jutrzejszym odcinku z FNAFa cztery na początku i ja się jeszcze zdecyduję, ale jeżeli usłyszycie, że będzie, że będę chciał zrealizować to, nie będzie żadnego traileru, ale po prostu to jest jakby taka mała zapowiedź, że może coś takiego się pojawić. A jeżeli będziecie, usłyszycie na następnych odcinkach, że będzie, no to najprawdopodobniej po zakończeniu FNAFa cztery po ki- za kilka dni będziecie mogli zobaczyć na moim kanale pierwszy odcinek z Outlasta. Więc co, na razie to by było na tyle tego odcinka. No i cześć!